A z tej strony D G H T. A to jest Call of Duty Black Ops dwa. Gram dzisiaj na mapce Plaza. Yy, mój broń, moja broń to M P siedem bez dodatków. Yy, broń do, yy, zapasowa Remington, wydłużona lufa. Yy, I jako broń specjalna yy, C cztery. Więc na moim kanale się pojawi więcej materiałów z Koda. Ja lubię tą grę. Ogólnie kolega zrobił mi intro do Black Opa dwójeczki. Epickie moim zdaniem. Jeżeli wam się spodoba, to dajcie mu suba albo coś, bo naprawdę chłopak się postarał. Ale no coś, nie będę owijał w bawełnę. Ogólnie ten materiał zdobywałem jakieś trzy tygodnie. W ogóle weny nie mogłem mieć na początku, jak wbijałem perki, killstreaki, killstreaki znaczy, to y, mało brakowało, dwadzieścia pięć tutaj chyba w tym meczyku, dwadzieścia pięć y, do y, kurde, dwadzieścia pięć mi brakowało ogólnie do killstreaka, do pierwszego. Tak jest teraz prawie cały czas. O, tutaj się wkurzyłem, zmieniłem broń na M, M, M S C yy, z tłumikiem. Moim zdaniem to jest najlepsza broń w grze. Jeszcze P D W R pięćdziesiąt siedem jest dobre. Yy, ale to, co odkryłem, nie można zaczynać strzelać do wroga, jak on się wychyli. Yy, trzeba się upewnić najpierw. Czy nie, głupie błędy tu robiłem w ogóle. Najbardziej to mnie wkurzyło jedna rzecz. Wbiłem sobie do M W trzy po tym, przed tymi meczykami. Yy, to tam jeszcze chyba grałem drugi meczyk i się zastanawiałem, który wam pokazać, bo tutaj miałem wynik chyba siedemnaście do piętnastu, wtedy miałem szesnaście do trzynastu. Yy, I byłem ogólnie wkurzony, bo W M W trzy zdobyłem wynik dwadzieścia pięć do jednego, czyli Moaba nabiłem w tym meczyku. A tutaj po prostu od czasu do czasu w ogóle mi nie idzie. Na początku mi jak szło, nawet macie na moim kanale wyniki tego meczu, co tam było dziewiętnaście do chyba dwóch. To był epicki mecz, ale teraz mi nic nie idzie. Po prostu teraz w koda pakują tyle rzeczy, po prostu żeby był szczęśliwy gracz. Ale ja prawdę mówiąc wolę sobie pograć w stare M W jeden czy M W dwa czy też M W cztery. Tak, M W cztery będzie, podobno M W cztery ma wyjść. Z tego co słyszałem. E, bo tak gdzieś w listopadzie te, y, wychodzą Call of Duty. Jak wam się y, takie podoba Call of Duty, to mm, spodziewajcie się więcej y, na moim kanale Call of Duty. Ja ogólnie chcę to nagrywać, bo lubię, bo ja nie będę... O, widzicie? Tutaj miałem właśnie y, w killstreakach dwadzieścia pięć i mnie załatwił pocisk Hellstorm, czy to jest grad tych pocisków. Grad bomb, znaczy to jest grad bomb. I ogólnie jeżeli no, ja tu będę wrzucał w koda, bo ogólnie bardzo lubię tą grę. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, czy nie chcecie, żebym wrzucał. Jeżeli wolicie, żebym Minecrafta wrzucał, to będzie oczywiście Minecrafta więcej niż koda. No cóż, ja to dla was robię, nie dla swojej przyjemności. E, prawdę mówiąc, e, ja wrzucam, e, znaczy nagrywam kiedy chcę i co chcę. E, to też od was zależy bardzo. Dzisiaj jestem wygadany bardziej, bo jak ostatnio robiłem komentarz e, przez dwadzieścia minut, e, nie, tak przesadziłem przez dwadzieścia minut, przez około dwie minuty nic nie gadałem, więc e, nie wiem, o co chodzi i tak dalej. E, meczyk, no, nie należał do moich najgorszych. Nawet powiedzmy, że od mm, pewnego czasu taki średni był. Bo i miałem wyniki dwadzieścia do pięciu, miałem i miałem wyniki pięćdziesiąt do czterech, tylko że właśnie grałem, miałem to wrzucić, to było tak gdzieś w grudniu. E, oj, nawet awans otrzymałem. W grudniu to było. E, meczyk pięćdziesiąt cztery do dwóch. Z kolegą wtedy grałem i ogólnie meczyk się w tym kinie, kody, kino, jak ktoś gra w koda, meczyk się usunął. Nie wiem jak, jak nie grałem w ogóle. Zapomniałem go oznaczyć i się usunął. Ja taki wkurzony jestem i ogólnie przez miesiąc meczyku dobrego nie mogłem zdobyć. I właśnie jeżeli tak, takie coś jest, nie strzelajcie mu w plecy, bo wyskoczy i was załatwi. Ogólnie ja tu błędy popełniałem. Ale M S C wymiata w tej grze. To jest najlepsza broń. Teraz jaki mam wynik? siedemnaście do czternastu. I ogólnie będę pierwszy. I teraz będzie koniec? Tak. Za chwilę będzie koniec. Chyba jeszcze dwa decydujące kille będą. Mm. Ale przeciwnej drużyny. I to był mecz porażka. Tak, tutaj. Oj, <laughs> tutaj nieźle go granatem jeszcze załatwię. To jeszcze szybko przeładuję. Wracam na pole bitwy. Już nie zdążę, bo już będzie koniec meczyku. Nie, no. Tak. Więc w takim razie teraz killcam zobaczymy. Głupi to był killcam, bo ten meczyk nabiłem w piątek. Yy, to chyba nie ma killcamów yy, w C O D T V. Dobra, nieważne. dziewiętnaście do piętnastu. Meczyk nawet ciekawy. Więc jeżeli wam się podobał, wiecie co macie robić. I ogólnie dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.